Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by spojrzeć na swoje życie i zastanowić się, dlaczego nie jesteś całkowitym panem swojego czasu, energii i decyzji? Bo prawda jest taka, bez ogródek, że większość ludzi żyje tak, jakby ktoś inny pisał ich przeznaczenie. Każdy dzień jest reakcją na to, co dzieje się na zewnątrz, a tymczasem twoja wewnętrzna siła pozostaje uśpiona. Nie jestem tutaj, żeby ci słodzić rzeczywistość. Dyscyplina nie jest wygodna. Cisza nie jest zabawna, a konfrontacja z samym sobą boli. Ale jeśli naprawdę chcesz kształtować swoje życie, jeśli chcesz iść pewnie naprzód, nie pozwalając, by cokolwiek ani ktokolwiek cię zniechęcił, musisz nauczyć się patrzeć na rzeczywistość taką, jaka jest. Bez wymówek, bez usprawiedliwień. Kształtowanie życia wymaga trzech rzeczy: dyscypliny, ciszy i wewnętrznej siły. Dyscyplina utrzymuje cię na ścieżce, gdy wszystko w tobie krzyczy, by się poddać. Cisza pozwala usłyszeć to, co naprawdę ważne, bez rozpraszania i hałasu. A wewnętrzna siła to twój prawdziwy napęd, moc, której nikt nie może ci odebrać, jeśli nauczysz się ją pielęgnować. Ale to nie jest teoria ani ładne słowa, które mają cię zmotywować na chwilę, byś zaraz o nich zapomniał. To wezwanie do działania, do konfrontacji z samym sobą i budowania każdego dnia z intensywnością, jakiej twoje życie naprawdę zasługuje. Lekcja pierwsza. Ucisz swój umysł i pracuj, nie szukając oklasków. Pierwszym krokiem do kształtowania swojego życia jest nauczenie się uciszać umysł, wyciszać ten stały szum, który cię rozprasza i zmusza do szukania zewnętrznej aprobaty. Większość ludzi żyje uwięziona w potrzebie bycia widzianym, w oczekiwaniu na dobrze zrobione, które nigdy nie nadchodzi. To jest wygoda, a wygoda nic trwałego nie buduje. Jeśli chcesz osiągnąć wewnętrzną siłę, musisz nauczyć się pracować, nie patrząc, kto obserwuje, nie oczekując uznania, ponieważ dyscyplina nie mierzy się oklaskami, lecz wynikami, wytrwałością i zdolnością stawiać czoła trudnościom w samotności. Uciszanie umysłu nie oznacza bierności, lecz przejęcie kontroli nad swoimi myślami, naukę wybierania, na czym się koncentrujesz i nie pozwalanie, by każdy impuls czy emocja decydowały o twoim dniu. Oznacza odłączenie się od porównań, krytyki i oczekiwań innych oraz zrozumienie, że twój rozwój zależy wyłącznie od tego, co robisz, gdy nikt nie patrzy.
Każda godzina spędzona na rozpraszaniu się, karmieniu ego lub szukaniu aprobaty jest czasem straconym, energią, którą mógłbyś zainwestować w prawdziwy postęp. Praca w ciszy wzmacnia twój charakter, uczy cierpliwości i odporności, zmusza do konfrontacji z samym sobą i uczenia się na własnych błędach bez obwiniania kogokolwiek. Kiedy uczysz się polegać tylko na własnej wewnętrznej dyscyplinie i zaangażowaniu, odkrywasz coś potężnego. Nikt nie może odebrać ci tego, co budujesz własnym wysiłkiem, a prawdziwe uznanie przychodzi nie w formie oklasków, lecz siły i pewności w tobie samym. Lekcja druga. Zorganizuj swoją przestrzeń fizyczną i usuń chaos wokół siebie. Twoje otoczenie mówi o tobie. Nieporządna przestrzeń odzwierciedla rozproszony umysł, a rozproszony umysł nie może budować wewnętrznej siły ani dyscypliny. Marek Aureliusz mówił: doskonałość charakteru polega na tym, by żyć każdym dniem, jakby był ostatnim, bez rozproszeń i zbędnych uległości. Każdy przedmiot nie na swoim miejscu, każdy zapomniany dokument, każda nieustanna powiadomienie kradnie twoją uwagę i osłabia koncentrację. Organizacja przestrzeni to nie tylko sprzątanie, to tworzenie azylu, w którym twój umysł może myśleć jasno i działać precyzyjnie. Wyobraź sobie swój umysł jak rzekę. Jeśli koryto jest pełne kamieni i gałęzi, woda nie płynie. Sprzątanie przestrzeni to oczyszczenie koryta, pozwalając myślom i działaniom płynąć z siłą i kierunkiem. Porządek fizyczny zmusza cię do wzięcia odpowiedzialności. Nie możesz narzekać na brak dyscypliny, gdy twoje otoczenie krzyczy chaosem. Każda decyzja, którą podejmujesz w sprawie swojej przestrzeni, odzwierciedla dyscyplinę, którą jesteś gotów pielęgnować w swoim życiu. Zacznij od małych rzeczy. Czystego biurka, określonego harmonogramu, widocznych priorytetów. Stopniowo porządek zewnętrzny kształtuje porządek wewnętrzny, a jasność zaczyna zastępować chaos. Kiedy uczysz się panować nad tym, co masz pod kontrolą, nawet największe burze tracą swoją moc, ponieważ masz solidne centrum, z którego możesz działać. Prawdziwa wewnętrzna siła buduje się krok po kroku, a utrzymanie porządku w swoim otoczeniu jest jednym z pierwszych aktów mocy, które możesz wykonywać każdego dnia. Lekcja trzecia. Staw czoła swojemu bólowi i ucz się z niego. Ból jest nieunikniony, ale przedłużające się cierpienie to wybór. Jak mówił Seneka, nie chodzi o to, że mamy mało czasu, lecz o to, że wiele tracimy.
Każda chwila, w której unikasz spojrzeć na swój ból, to czas zmarnowany na słabość i wymówki. Stawienie czoła bólowi oznacza spojrzenie mu prosto w oczy, jego uznanie i pozwolenie, by stał się nauczycielem. Nie chodzi o szukanie cierpienia, lecz o zaakceptowanie, że życie nie zawsze jest łaskawe, a twoje blizny to mapy twojego rozwoju. Wyobraź sobie swój ból jak ogień, w którym hartuje się stal. Każdy cios, każdy płomień wzmacnia strukturę wewnętrzną, aż wyłonisz się silniejszy i bardziej odporny. Negowanie lub uciekanie przed bólem jedynie osłabia. Za każdym razem, gdy unikasz dyskomfortu, pozwalasz, by twój umysł i charakter ugięły się przed tym, czego nie da się uniknąć. Uczenie się z bólu oznacza zadawanie sobie pytań. Czego mogę się nauczyć z tej sytuacji? Co mogę poprawić? Co mogę zostawić za sobą? Odpowiedź nie zawsze jest natychmiastowa, ale dyscyplina w stawianiu czoła temu, co boli, buduje wewnętrzną siłę, której nikt nie może ci odebrać. Akceptacja bólu oznacza także przestanie obwiniania świata lub innych za swoje rany. Życie nic ci nie jest winne. Siła kształtuje się w sposobie, w jaki odpowiadasz na to, co nadchodzi. Kiedy uczysz się postrzegać ból jako surowego, ale sprawiedliwego nauczyciela, odkrywasz, że nawet najbardziej intensywne burze stają się narzędziami do kształtowania niezłomnego charakteru i umysłu zdolnego działać bez strachu. Lekcja czwarta. Idź z swoim strachem. Nie uciekaj przed nim. Strach nie jest wrogiem. Jest posłańcem, który pokazuje ci twoje obecne ograniczenia i wyzywa do ich przekroczenia. Epiktet mówił: nie rzeczy nas niepokoją, lecz opinie, które o nich mamy. Oznacza to, że strach nie istnieje sam w sobie, lecz w sposobie, w jaki go postrzegamy i pozwalamy mu kontrolować nasze działania. Ucieczka od tego, czego się boisz, jedynie wzmacnia jego władzę nad tobą i utrzymuje cię w więzieniu własnych niepewności. Iść z strachem oznacza go rozpoznać, zaakceptować i iść naprzód pomimo niego. Wyobraź sobie swój strach jak cień, który podąża za tobą nieustannie. Im bardziej walczysz, by go ignorować lub uciec od niego, tym większy i ciemniejszy się staje. Natomiast jeśli stawisz mu czoła, jeśli idziesz z nim krok po kroku, cień staje się mniejszy, traci siłę i w końcu przestaje cię kontrolować. Za każdym razem, gdy świadomie stawiasz krok w stronę tego, co cię przeraża, twój charakter się wzmacnia, a umysł rozwija. Iść z strachem oznacza również zrozumienie, że odwaga to nie brak strachu, lecz decyzja, by działać mimo niego. Każde wyzwanie, każda niepewność to okazja, by sprawdzić swoją dyscyplinę i zdolność panowania nad emocjami. Ucząc się żyć ze swoim strachem i używać go jako przewodnika, odkrywasz, że nic zewnętrznego nie może cię powstrzymać, a prawdziwa wewnętrzna siła rodzi się z akceptacji rzeczywistości taką, jaka jest i poruszania się z pewnością, bez wahania, nawet gdy strach próbuje cię sparaliżować. Lekcja piąta. Chroń swój czas jak najcenniejszy zasób. Czas jest jedyną rzeczą, której nikt nie może oddać. Marek Aureliusz mówił, nie postępuj tak, jakby twoje życie było długie. Każdy dzień, każda godzina to dar, który szybko przemija. Jednak wiele osób marnuje go na rozproszenia, narzekania i zobowiązania, które nie wnoszą nic do ich rozwoju. Ochrona swojego czasu oznacza uznanie jego absolutnej wartości i nauczenie się inwestowania go z taką samą dyscypliną, z jaką żołnierz dba o swoją zbroję. Każda minuta, którą pozwalasz upłynąć bez celu, to energia i okazja stracona na kształtowanie swojego życia. Wyobraź sobie swój czas jak rzekę, która płynie nieustannie. Nie możesz jej zatrzymać ani odzyskać, gdy już minie. Jeśli wypełnisz ją marnotrawstwem, woda się zanieczyści i nie będzie mogła odżywiać twojego postępu. Jeśli nauczysz się ją odpowiednio kierować, każda godzina, każde działanie staje się siłą, która popycha twoje życie do przodu. To oznacza wyznaczenie wyraźnych granic, mówienie nie rzeczom zbędnym i priorytetowe traktowanie tego, co naprawdę ważne. Każda świadoma decyzja dotycząca twojego czasu jest aktem mocy i dyscypliny, który wzmacnia twój charakter. Ochrona swojego czasu oznacza także przestanie odkładać to, co ważne, przestanie reagowania na wszystko i wszystkich oraz wzięcie pełnej odpowiedzialności za swój harmonogram i cele. Wolność wewnętrzna zaczyna się, gdy jesteś panem swojego czasu i nie pozwalasz innym dyktować jego rytmu. Kiedy uczysz się go cenić i chronić jak skarb, odkrywasz, że twoje życie przestaje być w rękach przypadku, a zaczyna być w twoich, budowane z intencją i siłą. Lekcja szósta. Nie zadowalaj się mniej niż swoim potencjałem. Większość ludzi żyje znacznie poniżej swoich możliwości, akceptując przeciętność, ponieważ jest wygodniej niż stawić czoła wymaganiom własnego potencjału.
Za każdym razem, gdy wybierasz wygodę zamiast wysiłku, pozwalasz, by twoje życie rozpłynęło się w przeciętności. Nie zadowalać się mniej, niż jesteś w stanie, oznacza przyjąć, że twoje zdolności są żyzną ziemią, którą trzeba stale uprawiać i pielęgnować. Wyobraź sobie swój potencjał jak młode drzewo. Jeśli go nie podlewasz, jeśli nie chronisz przed suszą i szkodnikami, nigdy nie urośnie mocne ani nie wyda owoców. Nie chodzi tu tylko o powierzchowną ambicję, lecz o głęboką dyscyplinę, wymagającą uczciwości wobec samego siebie. Obserwowanie swoich umiejętności i rozumienie, jak daleko możesz zajść, daje jasność, ale także stawia przed tobą odpowiedzialność. Za każdym razem, gdy unikasz wyzwania, opóźniasz swój rozwój i osłabiasz charakter. Prawdziwa siła nie tkwi w tym, co inni w tobie dostrzegają, lecz w tym, co potrafisz osiągnąć, gdy wymagasz od siebie i nie zatrzymujesz się przed pierwszą trudnością. Pamiętanie, że twój potencjał jest cennym zasobem, zmusza cię do działania z determinacją, ciągłego uczenia się i niepozwalania, by strach lub lenistwo definiowały twoje granice. Kiedy odmawiasz zadowolenia się mniej, każde działanie, każdy nawyk i każdy wysiłek staje się cegłą wzmacniającą strukturę twojego życia, budując wewnętrzną siłę, której nikt nie może ci odebrać, oraz drogę do wielkości, zależną wyłącznie od twojej wytrwałości i odwagi. Lekcja siódma. Ustal wyraźne granice i naucz się mówić nie. Ustalanie granic nie jest egoizmem. To sposób na ochronę swojej wewnętrznej siły i dyscypliny. Epiktet mówił, nie to, co ci się przytrafia, lecz jak na to reagujesz, ma znaczenie. Za każdym razem, gdy akceptujesz to, czego nie chcesz, za każdym razem, gdy ulegasz żądaniom, które odciągają cię od twojej drogi, osłabiasz kontrolę nad własnym życiem. Nauka mówienia nie to nauka podejmowania świadomych decyzji, priorytetyzowania tego, co naprawdę ważne i nie pozwalania innym dyktować swoich działań. Wyobraź sobie swoje życie jak zamek otoczony murami. Jeśli twoje granice są słabe lub nie istnieją, każdy może wejść, zaburzyć twój spokój i ukraść twoją energię. Kiedy budujesz wyraźne bariery, określasz, kto ma dostęp do twojego czasu, uwagi i zasobów. Wzmacniasz strukturę swojego charakteru i autonomii. Mówienie nie nie jest agresją wobec innych, lecz szacunkiem wobec siebie. Za każdym razem, gdy chronisz swoją przestrzeń, umacniasz swoją wewnętrzną siłę i zdolność działania z zamiarem.
Granice są również formą dyscypliny umysłowej. Uczą opierać się presji społecznej, manipulacji i ciągłym rozproszeniom, które próbują odciągnąć cię od twoich celów. Ucząc się mówić nie, ustalasz rytm swojego życia, decydujesz o priorytetach i pokazujesz, że twój rozwój oraz dobrostan są niepodlegające negocjacjom. Kto panuje nad swoimi granicami, panuje nad swoim życiem. A każda wyraźna granica, którą ustalasz, to krok w stronę wolności i wewnętrznej siły potrzebnej do kształtowania swojego życia. Lekcja ósma. Ustal priorytety swoich celów i skup się na tym, co naprawdę ważne. Rozproszone życie nigdy nie będzie ani potężne, ani znaczące. Marek Aureliusz mówił: skoncentruj się na tym, co zależy od ciebie i przestań martwić się o to, czego nie możesz kontrolować. Każdy cel, który wybierasz, powinien być przemyślany i świadomy, ponieważ twoja energia jest ograniczona, a czas nie czeka. Priorytetyzacja oznacza odróżnianie pilnego od ważnego, tego, co tylko wypełnia dzień, od tego, co naprawdę buduje twoje życie. Bez skupienia twoje wysiłki się rozpraszają, a potencjał gubi w trywialnych zadaniach, które nie przynoszą wartości. Wyobraź sobie swój umysł jak łuk, a swoje działania jak strzały. Jeśli strzelasz we wszystkie strony bez celowania, nigdy nie trafisz w cel. Każda decyzja, każdy nawyk i każdy projekt powinny być zgodne z tym, co chcesz osiągnąć, ponieważ każda odchyłka to czas i energia, które nie wrócą. Skupienie to nie tylko strategia, to wewnętrzna dyscyplina. Oznacza eliminowanie tego, co rozprasza, opieranie się pokusie powierzchowności i zaangażowanie w to, co naprawdę ważne, nawet gdy jest trudne lub wymaga poświęcenia. Kiedy uczysz się ustalać priorytety, odkrywasz potężną wolność. Nie jesteś już ciągnięty przez zewnętrzne żądania ani chwilowe impulsy. Twoje życie staje się jasno określoną ścieżką, a każde działanie, które podejmujesz, ma wyraźny cel. Prawdziwa wewnętrzna siła rodzi się, gdy twoja uwaga, decyzje i wysiłki koncentrują się na tym, co naprawdę buduje twój charakter, wzmacnia dyscyplinę i przybliża cię do rezultatu, który możesz stworzyć tylko ty. Lekcja dziewiąta. Działaj w ciszy, pozwalając, by wyniki mówiły za ciebie. Prawdziwa siła nie potrzebuje ogłaszania. Objawia się w tym, co osiągasz. Seneka mówił: większość ludzkich nieszczęść wynika z nieumiejętności zachowania ciszy.
Mówienie zbyt dużo o swoich celach lub wysiłkach, zanim je zrealizujesz, osłabia twoją dyscyplinę i karmi zewnętrzne oczekiwania, które odciągają cię od twojego celu. Działanie w ciszy oznacza zaangażowanie się w własny proces, skupienie na pracy i pozwolenie, by wyniki były świadectwem twojego wysiłku i wytrwałości. Wyobraź sobie swoją pracę jak podziemną rzekę. Nie musi być widoczna, aby być potężna. Choć nikt nie widzi stałego przepływu, woda nadal eroduje skały, kształtuje teren i buduje siłę z cierpliwością. Tak samo dzieje się z twoją dyscypliną i wewnętrzną siłą. Każda cicha akcja wzmacnia twój charakter, kształtuje umiejętności i przygotowuje grunt pod wyniki, które przemówią głośniej niż jakiekolwiek słowa. Działanie bez szukania uznania wzmacnia też odporność. Uczysz się polegać na sobie, a nie na aprobacie innych. Każde ciche osiągnięcie jest przypomnieniem twojej zdolności do utrzymania zaangażowania bez natychmiastowej gratyfikacji. Z czasem wpływ twoich działań staje się widoczny, a twoja siła jest rozpoznawana bez potrzeby chwalenia się. Wewnętrzna dyscyplina i konsekwencja są filarami tych, którzy naprawdę panują nad swoim życiem. Kiedy pozwalasz, by twoje wyniki mówiły za ciebie, pokazujesz, że prawdziwa siła nie wymaga pokazywania się, lecz buduje się i utrzymuje poprzez stały, cichy wysiłek. Lekcja 10. Pozbądź się nawyków, które cię osłabiają, i kształtuj dyscyplinę. Nawyki są cegłami, z których budujesz swoje życie, a te, które wybierasz powtarzać, decydują, czy twoja struktura będzie silna, czy krucha. Epiktet mówił: nie to, co nam się przytrafia, nas dotyka, lecz to, co robimy z tym, co nam się przytrafia. Dotyczy to również nawyków. Każda powtarzana czynność ma wpływ na twój charakter i los. Utrzymywanie zachowań, które cię osłabiają, oznacza oddanie swojej siły bezwładności, wygodzie i przeciętności. Przełamywanie tych nawyków wymaga świadomości i odwagi, ale jest jedynym sposobem na uwolnienie prawdziwego potencjału i ukształtowanie dyscypliny. Wyobraź sobie swoje życie jak ogród. Każdy negatywny nawyk to chwast, który pochłania twoje zasoby i tłumi wzrost tego, co wartościowe. Jeśli nie wyrwiesz go systematycznie, twój ogród nigdy nie zakwitnie. Każdy pozytywny nawyk, który pielęgnujesz, nawet jeśli wydaje się mały, To nasiono wzmacniające twój charakter, wspierające samokontrolę i budujące solidną wewnętrzną siłę. Dyscyplina to żyzna gleba, która pozwala tym nasionom rosnąć i wymaga konsekwencji, samokontroli oraz decyzji o działaniu, nawet gdy brak motywacji czy zewnętrznego uznania. Usuwanie szkodliwych nawyków i zastępowanie ich konstruktywnymi działaniami przemienia twoje życie w sposób cichy, lecz niepowstrzymany. Z każdą świadomą decyzją, każdą wzmacniającą rutyną i każdym wyrzeczeniem się tego, co cię osłabia, rzeźbisz wytrzymały charakter, kształtujesz swój umysł i zapewniasz, że twoja wewnętrzna siła pozostanie niezłomna. Dyscyplina nie jest pojedynczym aktem. To suma małych decyzji powtarzanych każdego dnia, które ostatecznie budują moc, której nikt nie może ci odebrać. Kształtowanie swojego życia nie jest pojedynczym aktem ani osiągnięciem, które przychodzi z dnia na dzień. To nieustanny proces konfrontacji z samym sobą, podejmowania świadomych decyzji i nieustępliwej dyscypliny. Każda lekcja, którą omówiliśmy, jest filarem tej konstrukcji. Uciszanie umysłu, by pracować bez szukania oklasków, organizowanie przestrzeni, by umożliwić swobodny przepływ myśli, stawianie czoła bólowi jako nauczycielowi i chodzenie z własnym strachem zamiast ucieczki. To kroki, które prowadzą cię do pełnej odpowiedzialności za własną egzystencję. Priorytetyzowanie czasu, niezadowalanie się mniej niż swój potencjał i ustanawianie wyraźnych granic to akty wewnętrznej siły, które wzmacniają twoją zdolność podejmowania decyzji i autonomię. Działanie w ciszy i pozwalanie, by wyniki mówiły za ciebie, pokazuje, że prawdziwa siła opiera się na stałym działaniu, a nie pustych słowach, podczas gdy pozbywanie się nawyków, które cię osłabiają, i kształtowanie dyscypliny sprawia, że każdy dzień staje się cegłą wzmacniającą twój charakter i życie. Każda z tych stoickich zasad ma jeden cel. Przypominać ci, że twoja wolność i moc nie zależą od tego, co dzieje się na zewnątrz, lecz od tego, jak wybierasz reagować na każdą sytuację, jak wykorzystujesz swój czas, uwagę i energię. Życie nic ci nie jest winne i nie ma gwarancji wygody. Istnieje tylko grunt, który decydujesz się przygotować własnym wysiłkiem i skupieniem. Dyscyplina jest twoją tarczą, cisza narzędziem do słuchania prawdy, a wewnętrzna siła motorem, który pozwala ci stać mocno, gdy wszystko wokół próbuje cię odciągnąć. Integrując te lekcje, odkrywasz, że zmiana nie przychodzi z oczekiwania na okazję, lecz z ich tworzenia. Że rozwój nie mierzy się tym, jak łatwy jest, lecz zdolnością do utrzymania się na swoim miejscu w obliczu trudności.
Kształtowanie swojego życia oznacza zaakceptowanie, że droga jest trudna, wymaga konfrontacji z samym sobą i działania bez wytchnienia, ale każdy świadomy krok przybliża cię do silniejszej, wolnej i potężniejszej wersji samego siebie. Ostateczne pytanie nie brzmi, czy jesteś gotowy, lecz czy jesteś gotów porzucić wymówki i przeciętność, by budować dzień po dniu niezłomny charakter i życie, które odzwierciedla twój prawdziwy potencjał. Twoja wewnętrzna moc czeka, a jej sięgnięcie zależy wyłącznie od ciebie. Nie zapomnij subskrybować i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić następnego wideo. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, ponieważ twój głos też inspiruje. Uczmy się razem mądrości stoickiej. Do zobaczenia wkrótce.